Zobaczcie, gdzie Was zabieram. Chodźcie ze mną do Kringloopa. Mnóstwo staroci. O, meble zabytkowe, jak to w Holandii. Klawiatury, monitory. Cena przeważnie 36 euro. Mnóstwo pralek. Nawet dla osób niepełnosprawnych można coś wybrać. Klatki dla zwierząt. Mnóstwo takich drobnych drobiażdżków. Oświetlenie, lampy. Przeróżne. Żyrandole. Można też się umeblować. Łóżko piętrowe. Mnóstwo akcesoriów dla dzieci, wanienki, wanienki na stojakach, leżaki, wózki, co kto chce. I przykładowo taki wózek 99 euro. Materace używane. Używane, ale powiem Wam, że są jak nowe. Wyprać. Zobaczymy. Nie ma ceny. No ale tu jest na przykład 20 euro, ale taki zniszczony. Ale ten naprawdę fajny. Nawet dywany. I to powiem Wam, wcale nie zniszczone. 30 euro. Prawie taki dywan. Różne są. Takie. Taki kolorowy. No, można się umeblować.
Meble od zabytkowych, starych po nowoczesne. Patrzcie, jak można sobie skompletować, jak ktoś lubi czerwony. Wyczyścić w środku. I to jest set price, czyli cena za wszystko 30 euro. O to wszystkie te szafki w komplecie 30 euro. Naprawdę można się umeblować za bezcen.
Ci się podobają te
Bardzo stylowo można sobie urządzić. Stolik 40 euro, bo nie bardzo widać. No i już stolik można sobie kupić kawowy. A tu widziałam jeszcze jeden, o taki. No fajny, nie? Ja już nie mam gdzie, bo bym... Ten kosztuje 39. Oczywiście można go wyczyścić i będzie jak nowy. Piękne rzeczy, naprawdę. Tu się można umeblować za bardzo małe pieniądze. Dojrzałam taki fajny wieszak. 12,95, 13 euro. No ale fajny jaki. Ktoś ma taki styl. No to krzesło jakie ładne. Porządne. Wjechaliśmy na drugie piętro Kringloopa. Starocie, starocie, starocie. O, książeczki, zabawki. Mnóstwo rzeczy dla dzieci. Puzzle, przeróżne gry. Ceny wahają się. Euro 95, 3,95. No zależy jaka gra, tak? Piłkarzyki.
Chcesz do domku? Opa, zobacz. Nie chcesz opa?
Ja cen nie widzę, 4 coś. Rowerków, chodzików, krzesełek, mnóstwo. Rzeczy do ogrodu, krzesła, poduchy, parasole. Jeszcze zamknięty ten dział szykują. Patrzcie, tu są teraz takie modne. 14,95 cały komplet. Tu są takie. Teraz wraca moda na takie właśnie niebieskie rzeczy. Zauważyłam, bardzo dużo tego jest. O, biorę.